Bardzo ciekawe. Konkurencja nigdy nie jest dościgniona, także no warto obejrzeć wielu konkurentów, podpatrzeć, co inni robią, tak jak to robią, no i brać dobre przykłady. No. Najmniejsze wrażenie zrobiło, jak można tak drogo aronię sprzedawać, no, sok z aronii. No, owoc, który kosztuje no, złotówkę w skupie, tak, a sok może kosztować w innym kraju, nie u nas oczywiście, za ile ja to znalazłem? trzydzieści złotych, tak, no, czyli ze złotówki na trzydzieści złotych przeskakujemy. No. Zwykły sok N F C, rok czasu przydatności, super, nie? Tak robić, no. I robić solidne produkty, uczciwe produkty i oferować, no. Patrzeć na reakcję klientów, czy są zadowoleni, czy się cieszą z tego, co jedzą. No, no dzisiaj to widziałem, pani podchodziła, jaka dobra malina, jaka dobra malina. No, no dobra, bo dobre odmiany, jeszcze nasza, nie była długo w transporcie. Dobra. Zawsze mówię na każdej konferencji, że maj, kiedy nie maj, tylko lipiec, kiedy jest najbardziej ciepło w Polsce, my powinniśmy mali-, kiedy jest najdroższa malina na, w Europie? W lipcu. Kiedy w Polsce świeci słońce, kiedy mamy super pogodę, my powinniśmy ją sprzedawać, a my tego nie robimy. No. Czy to jest nasza, nasza, jak gdyby, nasza, nasz plus, no, którego nie wykorzystujemy. No. Wykorzystuje to ktoś inny. A u nas jest wtedy najtańsza. No. Dlaczego? Dlatego, że jest zła, że jest za mało, że, że nie jesteśmy w stanie wysłać tira, a mamy tylko paletę. Tyle, no. Trzeba mieć tego troszeczkę większej ilości, trzeba cały, cały czas poprawiać jakość, trochę się połączyć być może razem. Ja uważam, że, że powinniśmy to robić już wspólnie, że, że to doda wartość dodaną. Wartość dodana. Większa cena. Większa cena. Kto jest naszym, na, naszym klientem? Ktoś, kto jest tysiąc razy większy od nas. No. Także to, to większa cena. Ja cały czas obserwuję, tak jak mówiłem, no, obserwuję lepszych, nie? Nie obserwuję tych gorszych, tylko lepszych. No i to, to nie można inaczej, no. Trzeba patrzeć na lepszych, no. Nie można patrzeć na brzydkie samochody, trzeba patrzeć na dobre samochody, na ładne dziewczyny, no. Myślę, że więcej trzeba rozmawiać, no. Mi tego brakuje trochę, no. Więcej rozmawiać, yy, więcej rozmawiać, o tak. No. Ja akurat jestem w takiej części Polski, że wszyscy do mnie mają daleko. <laughs> I, i niekoniecznie. Ja lubię gości, ja lubię rozmawiać. Więcej rozmawiać, tak? No. Dlatego, żeby zobaczyć, jak to inni robią, żeby zobaczyć ich dobrą pracę, no, wyłapać to, co oni dobrze robią, nie patrzeć na to, co źle robią, bo każdy robi dobrze i źle i, i brać tylko te dobre przykłady. Jestem przekonany, że warto, warto się spotykać, warto się odwiedzać po to, aby zobaczyć, co ktoś robi dobrze, no, i wymieniać się poglądami. No. Ja myślę, że ktoś, kto jest, ktoś, firma, która jest dobra, nie boi się konkurencji. No, chciałbym życzyć wszystkim, wszystkim kolegom jak najlepszej pogody w zimie, żeby nam to nie wymarzło, bo przed nami zima, jak najlepszej wiosny, no i jak najlepszego przyszłego roku, czyli plonów. I dobrych cen oczywiście. No.